Cześć, jak się macie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Gramy, z tej strony Konrad. E, postanowiłem, że zrobię wam taką małą niespodziankę. No i, no i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w grę Crysis dwa. Nie bójcie się, jest to oczywiście wersja beta. Do premiery gry jeszcze trochę zostało, ale pomimo, że jest to wersja beta, jest to praktycznie już gra skończona. E, tylko po prostu jeszcze tam ostatnie poprawki przed wydaniem tej gry. E, teraz jak widzicie, gra nam się tutaj wczytuje. Podczas, podczas wczytywania są właśnie le, takie drobne lagi. E, no i właśnie podczas tego wczytywania, o, tak jak teraz widzimy, o, zaczyna nam się robić taki niebieski ekran.
Looks like they bailed before impact.
No i widzimy, no i to jest nasz główny bohater.
Check the escape pods. We're looking for tissue samples, dead crew, anything like that.
E, no i po prostu e, zaraz na minimapie po-, pokażą nam się takie trzy niebieskie punkciki, o właśnie tak jak teraz to zrobiły. No i po prostu musimy się jakoś do nich dostać. A no właśnie, to już nasz przeciwnik nasz. Tutaj mamy do dyspozycji kilka pistoletów. No, one są raczej zbierane automatycznie, no chyba że mamy pełny ekwipunek, to są zbierane za naszą zgodą. No może weźmy sobie snajperkę. Widzimy. Tutaj przejdziemy sobie bokiem, pod shiftem mamy sprint. E, nasz bohater ma również inne jakby mm, swoje zalety, e, zdolności. Pod E mamy, widzimy, niewidzialność. O, tutaj nas zaszedł. E, pod klawiszem N mamy podczerwień. Widzimy. E, no, jeżeli włączymy sobie podczerwień lub właśnie tą niewidzialność, to spada nam energia. Wskaźnik energii mamy w prawym dolnym rogu naszego ekranu. No i po prostu musimy się pilnować, aby ta nasza energia całkowicie nam nie spadła. Widzimy, już do nas strzelają. To możemy sobie kucnąć. No i przejść dalej. Zastrzelimy. Grałem w multiplayer, również w beta, no i trzeba przyznać, że lagi były okropne. No ale czego było się tutaj spodziewać, to jest wersja beta, więc musimy przeładować. Jak widzicie, no grafika jest fenomenalna. No w końcu ma wykorzystywać Directa jedenaście.
Widzimy, że jest pełno, aż roi się od ludzi. E, na samym początku gry właśnie walczymy z ludźmi, dopiero potem e, z obcymi. Ale na samym początku gry już mieliśmy styczność
You there? Prophet? You have to get inside there and sample the wreckage.
e, z takimi pająkami jakby, e, które po prostu jakby wszczepiały jakiś chip, no i z ludzi e, po, po prostu są dane <clears throat> ci kosmici.
We're looking for dead crew, any genetic material you can find.
Weźmy sobie amunicję. No i możemy przejść dalej do góry. Tutaj musimy uważać, bo stoi helikopter. No i oczywiście helikopter będzie w nas strzelał. Musimy uważać. Gdzie on, gdzie on stoi? O właśnie, teraz strzela do nas helikopter. Musimy przejść szybko. Tutaj również możemy się skradać i jakby zabijać naszych przeciwników od tyłu. Ogłuszeniem. Oj. Schowamy się tutaj. No i go ściągnąłem. No tutaj łatwo nie mamy, widzimy. Przeładuję sobie.
Report back immediately. Got a visual! Subject Prophet!
O, tutaj mamy. No chodź. No otworzę, zdążę. O, zdążę, zdążę. Jest. Zdążyłem.
All right, you're in! Run a scan of the hull.
No i mamy checkpointa. Lepiej sobie włączyć podczerwień. O tak. Kucniemy sobie. To tutaj, tu w tej grze również możemy wsiadać takie różne samochody. E, nie wiem, czy widzicie, ale po prawej stronie mam takie jakby podsumowanie, jak mój sprzęt sobie radzi z tą grą. No i tutaj mamy na przykład wypisane F P S-y, po, po ile ciągnie. Widzimy, wo, no, wo, ta woda jest fenomenalnie zrobiona. Widzimy jakieś... Tak, łączymy sobie. Mamy tutaj lornetkę.
Oh, Jesus.
No i B.
It's human tissue. It's people.
People just melted down.
No i mamy save'a następnego.
Look, without actual alien body tissue, we're wasting our time. Just get out of there.
Tutaj widzimy też robota takich małych pająków. A, no i gdzie ja teraz mam iść? Wow! Tutaj jakiś cyborg, czy to co? No właśnie, to jest ten kosmita. No i nic, chyba będziemy musieli wejść, wyjść. Włączę sobie podczerwień. No i wychodzimy. Teraz jak stąd wyjść? Hmm. No dobra, ja się będę tutaj mm, z tym głowił. E, jak stąd mam wyjść. A ja się już z wami żegnam. E, zapraszam na kolejny filmik z Crysisa dwa. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.